Witam w części piątej. Dzisiaj zajmiemy się programowaniem naszej płytki. Zaprogramujemy na niej dwa programy, licznik binarny i będziemy sterować silnikiem krokowym. Napiszemy sobie teraz prosty licznik binarny na diodach. Wykorzystamy te same ustawienia licznika co w części czwartej, czyli int main. Ustawiamy licznik w trybie komparatora C T C, dzielnik na tysiąc dwadzieścia cztery. To jest y, licznik pierwszy C T C, dzielnik tysiąc dwadzieścia cztery. Następnie aktywujemy przerwanie od licznika T M S K jeden równa się dwa. To jest aktywacja przerwania od licznika. Następnie ustawiamy wartość komparatora. Załóżmy sto. Wartość komparatora. Teraz musimy ustawić wszystkie nasze cztery bity portu D, na, czyli D zero, D jeden, dwa, D dwa, D trzy jako wyjścia, czyli D D R D równa się piętnaście. Teraz komendą say aktywujemy przerwania. Aktywacja przerwań. Następnie zapętlamy wszystko. Teraz wracamy na początek programu. Yy, I musimy, co musimy zrobić, to zadeklarować zmienną i, yy, int jeden, int i równa się zero. I teraz piszemy procedurę obsługi przerwania od licznika pierwszego, czyli I S R timer jeden komparator A vect. To jest, to jest procedura obsługi przerwania od licznika pierwszego. No i teraz wartość i będzie się zwiększała przy każdym wejściu do przerwania. Jeżeli i dojdzie do szesnastu, to ją zerujemy, to znaczy piszemy, że i równa się szesnaście. Jeżeli i równa się szesnaście, to i równa się zero. No i przepisujemy na port D wartość i. No i jeszcze na samej górze yy, piszemy oczywiście plik nagłówkowy od przerwań, czyli include A V R interrupt. F siedem kompilujemy i wysyłamy do mikroprocesora program. Tak działa nasz procesor po zaprogramowaniu.
W tej części y, spróbujemy zaprogramować silnik krokowy. Ja mam taki. Y, to jest silnik krokowy o, model dwadzieścia osiem B Y J czterdzieści osiem. Y, no i to jest taki fajny silniczek, on kosztuje dwadzieścia złotych około, zasilany napięciem pięć woltów. E, tu widzimy, że na sześćdziesiąt cztery kroki potrzebne jest pięć i sześćset dwadzieścia pięć tysięcznych yy, stopnia, czyli teraz obliczymy, yy, jeżeli pełny obrót to trzysta sześćdziesiąt, to podzielimy przez te pięć przecinek sześćset dwadzieścia pięć yy, i to razy sześćdziesiąt cztery, to nam wyjdzie, ile kroków jest potrzebnych do zrobienia pełnego obrotu. Czyli jeden obrót wymaga cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć kroków. No i to nie wszystko, bo w tym silniczku, żeby go sterować, jeszcze potrzebny jest pod, yy, kontroler, sterownik, który nazywa się yy, U L N dwa tysiące trzy A. No i to jest nasz sterownik, co się nazywa wysokonapięciowy, wysokoprądowy yy, tranzystor Darlingtona, macierz tranzystorów Darlingtona. Tu widzimy, że jest ich siedem tych yy, końcówek, ale my używamy tylko czterech, bo tylko tyle jest potrzebnych do silniczka. Yy, teraz do naszej płytki musimy przyluto-, przylutować nasz silniczek krokowy z sterownikiem. Yy, w tym celu posłużymy się mm, sześcioma kabelkami. Tutaj w tym sterowniku widzimy, że są takie cztery wyjścia i dwa wyjścia, plus i minus. No i lutujemy kabelek na początku yy, do plusa, no i drugi do minusa. Ok. I teraz lutujemy te cztery końcówki tutaj małymi kabelkami. Dobra. Teraz bierzemy te płytki. Jedziemy po kolei.
Teraz musimy podłączyć zasilanie. Zasilanie podłączymy w tym miejscu, będzie minus. Dobra. Teraz już polutowaliśmy, teraz czas na programowanie. Teraz piszemy program na silnik krokowy. Szkielet programu zostaje taki sam jak wcześniej. Mam nadzieję, że pamiętacie. To jest int main, T C C R jeden B trzynaście albo osiem plus pięć, T M S K jeden równa się dwa, oscylator jeden A na sto, wartość D D R D jest piętnaście, say, aktywacja przerwań, yy, pętla nieskończona while jeden. No i oczywiście teraz wracamy do góry, deklarujemy zmienną i, która jest równa zero. No i procedura obsługi przerwania I S R timer jeden, komparator A, vect. Dobra, teraz tak. Yy. Silnik krokowy można sterować na kilka sposobów. Na początek zrobimy najprostsze sterowanie. Piszemy sobie w Google silnik unipolarny, unipolar motor sequence. No i zobaczymy. Tu mam taki obrazek, wykres. Jeden, jedna sekwencja to są cztery kroki. Jeżeli jest krok jeden, to ustawiamy jeden na pierwszym bicie. No i napiszemy sobie od razu według tego schematu, że tutaj, że piszemy, jeżeli i jest równe zero, to port D jeden równa się jeden i tak dalej. Piszemy wszystkie cztery I jest równe jeden, to port D równa się dwa. Jeżeli i jest równe dwa, to port D równa się cztery. Jeżeli i równa się trzy, to port D równa się osiem. No i na koniec z, yy, zwiększamy nasze i i plus plus. Jeżeli i, w, i teraz jeżeli i e, jest równe cztery, to jest koniec i równa się zero. No i wiadomo, na samym początku przed wszystkim dodajemy plik nagłówkowy od przerwań, czyli include A V R interrupt kropka h F siedem. Tutaj średnik jeszcze F siedem. Łączymy się z naszym mikroprocesorem. Tutaj go mamy i wysyłamy do programu. Każdy impuls diody to jest jeden krok dla silnika. Jak go trzymam, ja czuję takie impulsy i on się tutaj delikatnie obraca. E, obraca się jeszcze za wolno, żeby to... Ja to, to widzę, ale na kamerze tego nie widać. On się powoli obraca. I żeby zobaczyć e, dokładnie, jak się on obraca, to przykleimy sobie e, taki pasek papierowy, żeby można było to łatwo zobaczyć. Tutaj bierzemy klej na gorąco albo jakiś inny pa-, pa-, pasek papieru zwykły. No i przyklejamy na pasek. Przykleiłem sobie papie-, silniczek do skrzynki, żeby było ładnie widać. No i teraz przyspieszymy lekko troszkę obroty, żeby można było lepiej widzieć, jak się, jaką maksymalną prędkość można uzyskać z takiego silnika. Już widać, że jest szybciej. Diody też się szybciej świecą tutaj. Spróbujemy jeszcze ostrzej. Definiujemy, prędkość definiujemy, yy, zmniejszając albo zwiększając wartość O C R jeden A.
Teraz jest dwadzieścia pięć. Diody szaleją, widać. Silnik się obraca. No dobra. Teraz spróbujemy y, zakręcić w drugą stronę, bo teraz się kręci przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. A teraz spróbujemy obrócić y, zgodnie z ruchem. Aby to zrobić, należy wejść tutaj w ten I S R timer i port D zamienić kolejnością, to znaczy zamiast jeden, dwa, cztery, osiem wpisać osiem, cztery, dwa, jeden. Kompilujemy F siedem, program. Teraz widzimy, że mm, nasze wahadło czy wskazówka idzie zgodnie z ruchem wskazówek zegara. No i teraz y, powrócimy do tego wykresu. Mm, może jakiś inny ten. Tutaj jak spróbujemy sobie zrobić y, ten pierwszy, czyli tu mamy dziewięć, później jest trzy, pisze, zbieramy sumę, to są cztery porty, cztery te bity i zbieramy, zbie-, zbieramy sumy. jeden i osiem to dziewięć, później jeden i dwa to trzy, później dwa, cztery, sześć, później cztery plus osiem to dwanaście. To są te cztery sekwencje, czyli wartość tu było dziewięć, trzy, sześć, dwanaście, czyli musimy zrobić tak, powpisywać te sumy. dziewięć, trzy, sześć, dwanaście. Średniki na końcu. Kompilujemy F siedem, program. Teraz w drugą stronę próbujemy, zamieniamy miejsca. Nie, musimy czekać, nie? Aż się skończy. Teraz próbujemy w drugą stronę, dwanaście, yy, zamieniamy miejscami tak samo. dwanaście, sześć, trzy, dziewięć. F siedem kompilujemy, wysyłamy do programu. I teraz kręci nam się w drugą stronę. Fajnie. Teraz jeszcze trochę zobaczymy, jak to jest tam szybciej, wolniej. Spróbujemy znaleźć maksymalną prędkość yy, silnika. dwadzieścia wartości O C R jeden A. dwadzieścia jeszcze wyrabia, spróbujemy dać piętnaście.
piętnaście nawet nieźle, jeszcze daje radę, ale damy dwanaście, spróbujemy, ciekawe czy teraz da radę. Jeszcze daje. Ósemka. Ósemka jeszcze ogarnie. Piątka. Trzy. No i podejrzewam, że dwójka to już jest maksymalny speed. Jedynka. O, przy jedynce się już zaciął. Czyli taka dwójka jest optymalną prędkością dla tego silnika.